W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza zapowiemy święto miasta i jego mieszkańców. Przypomnimy o pierwszym szkolnym dzwonku i pokażemy inwestycje szkolne. Powiemy o upamiętnieniu wybuchu drugiej wojny światowej. Zaprosimy na zawody rolkowe Roll Race, a także pokażemy, jaki był piknik organizacji pozarządowych. W weekend oświęcimianie będą świętować. Miasto obchodzi swoje urodziny. Z tej okazji odbędzie się uroczysta sesja Rady Miasta. W Oświęcimskim Centrum Kultury trzeciego września wystawę swoich prac otworzy Witold Kaczanowski. Na wspólną zabawę na rynku czwartego września od godziny siedemnastej zaprasza Oświęcimskie Centrum Kultury. Wystąpią Krzywa Alternatywa i Sound and Grace. Gwiazdą wieczoru będzie Cleo. Muzeum Zamek przygotowało rodzinną ścieżkę historyczną, wystawy czy targowisko staroci rzeczy z duszą. Doroczne spotkanie miłośników antyków, staroci i pamiątek z przeszłości. Na dzień otwarty trzeciego września zapraszają oświęcimskie wodociągi.
trzeciego września to święto miasta Oświęcimia, dlatego też musimy o tym pamiętać, że mamy przecież bardzo bogatą historię, wielowiekową. Jesteśmy jednym z najstarszych miast polskich, więc warto o tym pamiętać, warto to czcić. Ten dzień będzie naszym świętem, dlatego zapraszam wszystkich mieszkańców Oświęcimia, gości do tego, żeby przyjechać do Oświęcimia, uczestniczyć w różnego rodzaju wydarzeniach, czy to tutaj na rynku, czy to w Oświęcimskim Centrum Kultury, czy w Muzeum Zamek. Będziemy świętować, mam nadzieję, że nam pogoda dopisze. Zapraszam wszystkich, bo naprawdę jest to święto wszystkich mieszkańców i miasta Oświęcim. Zapraszam bardzo do udziału.
Święto miasta związane jest z datą trzeciego września tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy to książę Mieszko potwierdził posiadane przez Oświęcim prawa miejskie rozszerzone dodatkowo o nowy przywilej sądowniczy, w którym dotychczasową ławę miejską sąd miejski podniósł do rangi sądu drugiej instancji. Oświęcim wpisał się na kartę historii jako gród kasztelański wyrosły na ziemi krakowskiej około tysiąc sto siedemdziesiątego dziewiątego roku. W pełnym tego słowa znaczeniu Oświęcim stał się miastem prawdopodobnie w tysiąc dwieście siedemdziesiątym drugim roku, kiedy to książę opolski Władysław nadał mu prawa miejskie na wzór dolnośląskiego Lwówka. Po wakacyjnej przerwie do sal lekcyjnych powrócili uczniowie. W oświęcimskich podstawówkach pierwszy w tym roku szkolny dzwonek zabrzmiał dla dwóch tysięcy sześciuset czterdziestu pięciu uczniów, w tym ponad dwustu dzieci z Ukrainy. W ławkach zasiadło trzystu dwudziestu pierwszoklasistów. W miejskich przedszkolach opieką i edukacją objętych jest ponad siedemset osiemdziesiąt dziewięć dzieci. Wakacyjna przerwa została wykorzystana na przeprowadzenie remontów i modernizacji.
W tym roku szkolnym Wykonaliśmy wiele prac remontowych, modernizacyjnych na terenie wszystkich szkół, które, które są prowadzone przez miasto Oświęcim. Są to głównie prace związane z placami zabaw, salami lekcyjnymi, jak również holami i terenem wokół placówek szkolnych.
Wśród nich są modernizacje placów zabaw w szkołach podstawowych numer jeden i dziewięć oraz miejskim przedszkolu numer siedem. W szkole podstawowej numer trzy zrobiono wejście do szkoły, tak zwany zewnętrzny taras. Wymieniono stolarkę drzwiową w budynku szkoły podstawowej numer pięć, a w szkole podstawowej numer dwa zainstalowano monitoring zewnętrzny. Prace modernizacyjne korytarzy prowadzono w szkole podstawowej numer cztery. W miejskim przedszkolu numer szesnaście zamontowano rolety zewnętrzne. Staraniem rodziców wymalowano też niektóre klasy czy świetlice, jak na przykład w szkole podstawowej numer jeden. W szkole podstawowej numer siedem prowadzone będą jeszcze prace przy izolacji fundamentu budynku. Na modernizację czeka też plac zabaw przy szkole podstawowej numer jedenaście. W budżecie miasta na te inwestycje zabezpieczono siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Mieszkańcy Oświęcimia pierwszego września w osiemdziesiątą trzecią rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej zebrali się na placu Tadeusza Kościuszki, by uczcić pamięć i oddać hołd ofiarom wojny. Uroczystości rozpoczęły się o godzinie dwunastej. Najpierw odśpiewano hymn państwowy, a następnie delegacje złożyły kwiaty na grobie nieznanego żołnierza. Wśród zebranych były między innymi władze miasta, parlamentarzyści, przedstawiciele samorządu powiatowego i gminnego, radni. Rocznicę uczcili też kombatanci, delegacje wojska, szkół, instytucji kultury oraz młodzież niemiecka z Emden i Wolfsburga. Tę część ceremonii zakończył utwór Cisza. Uczestnicy przeszli też na cmentarz parafialny, by złożyć kwiaty na mogiłach żołnierzy poległych w dwóch wojnach światowych i we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku o godzinie czwartej czterdzieści pięć bez wypowiedzenia wojny niemieckie wojska uderzyły na Polskę, rozpoczynając najtragiczniejszy zbrojny konflikt, który pochłonął miliony istnień ludzkich na całym świecie, przyniósł niezliczone cierpienia, podeptał ludzką godność. W sobotę trzeciego września przed południem startuje druga edycja zawodów rolkowych Rolkowe Love, czyli Roll Race na bulwarach. Tor wyścigowy usytuowany zostanie przy strefie wypoczynkowej. Jego pokonanie nie powinno sprawić większej trudności. Dla uczestników zawodów przygotowano nagrody i darmową lemoniadę. Będzie też możliwość wypożyczenia sprzętu rolkarskiego.
Kotki, bezy, słodkości w piekarniku same pieczone.
Tegoroczny piknik organizacji pozarządowych już za nami. Na bulwarach zaprezentowały się stowarzyszenia, które na co dzień prowadzą miejsca aktywności lokalnej, współpracują z dziećmi, młodzieżą, rodzinami i seniorami oraz osobami niepełnosprawnymi.
Powiedzenie kilku słów.
Wśród atrakcji były pokazy tańca, sztuk walki, turnieje sportowe, zawody kajakarskie i konkursy z nagrodami. Atmosfera sprzyjała dobrej zabawie i wypoczynkowi.
Piknikujemy Stowarzyszenie Pozytywni działa już tutaj w powiecie oświęcimskim od dwóch lat. Zajmujemy się pomocą chorym dzieciom. Mamy kilka akcji takich jak Nakręćmy się pozytywnie, gdzie zbieramy nakrętki i baterie. Organizujemy różne pikniki, z których zbiórka pieniędzy jest przeznaczona na chore dzieci. I dlatego też chciałbym wszystkich gorąco zaprosić na pozytywne zakończenie lata, które odbędzie się osiemnastego września w godzinach od trzynastej do siedemnastej koło O C K.
Ja reprezentuję Stowarzyszenie na Rzecz Współpracy z Zagranicą. My bardzo współpracujemy z miastem Ballan-Miré we Francji, gdzie reprezentujemy nasze piękne miasto. No i najczęściej gościmy tam i oni przyjeżdżają do nas w ramach wymiany.
My jesteśmy właściwie fundacją na rzecz osób z zaburzeniami psychicznymi. Tak więc wśród naszych działań zajmujemy się głównie edukacją poprzez organizację różnego rodzaju warsztatów, grup, grup wsparcia dla osób chorujących oraz w przyszłości także dla ich rodzin. E, oprócz tego robimy różnego rodzaju warsztaty rękodzielnicze, też kulturalne, filmowe. E, generalnie ma, mamy na celu aktywizację oraz rozwój em, osób z zaburzeniami psychicznymi.
Fundacja nasza działa od wielu lat, natomiast hospicjum dopiero od dziesięciu lat. Mamy dwudziestu trzech pacjentów w hospicjum. Tutaj, wystawiając nasze stoisko, staramy się przybliżyć naszą działalność. Informujemy Państwo, rodziny o tym, w jaki sposób opiekujemy się naszymi pacjentami, naszymi chorymi w hospicjum.
Jesteśmy z Oświęcimskiego Klubu Karate i Dalekowschodnich Sportów Walki. Prowadzimy zajęcia z zakresu karate i kickboxingu. Zajęcia odbywają się na terenie Oświęcimia i Brzeszcz. Grupy wiekowe są od piątego roku życia wzwyż, prawda? Nie ma górnej, górnej granicy wieku. No, klub, klub działa w Oświęcimiu od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Zapraszamy do naszych sekcji. Mamy w naszych szeregach mistrzów Polski, Europy i, i świata. Trenerzy posiadają uprawnienia polskich związków sportowych, także wszystko, wszystko jest na swoim miejscu.
Zajmujemy się szkoleniem dzieci i młodzieży w łyżwiarstwie figurowym. W tym roku obchodziliśmy dwudziestą piątą rocznicę naszego istnienia. Jesteśmy widoczni na stronie Facebooka. Tam można bardzo dobrze zaobserwować, co się u nas dzieje, gdzie wyjeżdżamy na zawody, na zgrupowania, jak przebiega nasze szkolenie i nie tylko, bo też dbamy o to, żeby dzieci nie kojarzyły pobytu z nami wyłącznie szkoleniowo.
Na stoisku Urzędu Miasta Oświęcim Wydział Ochrony Środowiska udziela informacji na temat programu Czyste Powietrze.
Mieszkańcy mogą pozyskać informacje na temat skorzystania z dofinansowania do wymiany pieców, ocieplenia swojego budynku, wymiany okien lub drzwi.
Super, bardzo fajnie. Jesteśmy zadowoleni, jesteśmy stąd, ale super. Częściej takie coś.